Moi kochani, dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Broda, to jest YouTubers for Life. Zaczynamy, zostawcie łapkę w górę albo dół, ocencie ten filmik. No i zapraszam do zasubskrybowania kanału, wystarczy kliknąć w tym tutaj przycisk, który się pojawił. A my tymczasem zaczynamy. Oczywiście chciałbym również pozdrowić Oskara i Szymona. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Prosiliście mnie o to, więc to czynię, czynię. Przesunę sobie tu monitorek. Będziemy czytać wasze komentarze i będziemy sobie grać. Jak tutaj nam idzie? Zobaczmy pierwszy nasz test, a pamiętam, że nie widzieliście, moi drodzy, narzekaliście, że nie widzicie ilości subskrybentów, więc postaram się to zmienić. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że teraz już lepiej widać ilość subskrybentów. Jak z testem tutaj u nas, moi drodzy? No, nie jesteśmy jakoś wybitnie przygotowani do niego, ale też nie, nie, jesteś, nie jest tak źle. Moi drodzy, zarabiamy coś. Tu nas poprosili o jakieś gry? Nie, bo ja już tę grę, ja już tę grę, prawda, zrobiłem, tak? Jestem niewyspany, ale możemy iść, moi kochani, pierwsze coś zjeść. To będzie bardzo istotne dla nas i nagramy sobie jakąś gierkę. Tu wyświetlenia nam bardzo fajnie idą. Mamy już pięć tysięcy subskrybentów, dużo wyświetleń, więc spoko. Wojtek, Brot, a my nie wiemy, czy ty masz tyle subów, bo zasłania obrazek. No właśnie, już to poprawiłem, mam nadzieję, że teraz jest o wiele lepiej. Dobra, słuchaj mój drogi, idź się pouczyć. Idź się pouczyć, żeby ten test nie był tak źle napisany. You're losing subscribers, you should more video more. No dobra, to pierwsze pójdziemy spać i zrobimy sobie nowe, nowe wideo. Zobaczmy, jak tutaj task complete, zadanie jakieś wykonaliśmy. Aha, okej, tutaj te nagrody dostaniemy, dobrze. E, moi kochani, teraz tak. Nie no, tego nie będę sprzedawał. Exp nam leci, mamy już, słuchajcie, poziom za niedługo będzie siódmy. O właśnie, mamy nowe drzewka, co my tu mamy? The views the game increase with number of gameplays you made. Okej, no dobra, to może być ciekawe, więc nam na pewno się przyda. Okej, moi kochani, co tu wyszło? Jakaś nowa gra, czy, czy nie? Czy wyszło coś, czy nie? Bo oto to jest pytanie. dziewiętnasty, który jest dzisiaj? czternasty. The Long Dwarren Moped. No dobra. Go shopping. Właśnie, idziemy sobie tutaj kupić grę nową. No to jest dla nas Dwar coś tam. Czy mamy taką grę? Moi drodzy, bo to jest bardzo ważne.
Hmm. Czy my mamy Counter, Counter Strike? <laughs> Broken Rolls, League of the Giants. Moi drodzy, Top Sellers, Best Rated. Broken Worlds. Planet Wars. Weźmiemy sobie ją w takim... A, myśmy już kupili ją. Haha, Fallout. Tu mamy Counter Strike'a. Co my tu jeszcze mamy? Coś, co się bardzo sprzedaje. Dobra, to we... O, to jest bardzo drogie, ale kupimy w takim razie. I zagrajmy sobie w nią. Zaraz powinna dojść ta gierka. Sell. New Gaming Video. Ok, mamy jakąś nową gierkę. Co my tu możemy zrobić? To jest bardzo słabo ocenione. Ta gra jest dość fajnie oceniana. Weźmiemy sobie z niej gameplay, zrobimy. E, Okej. Co my tu mamy? Low Resolution. Będziemy zbierać teraz pieniądze, moi drodzy, żeby, żeby uzbierać sobie na nowe, nowe, nową nagrywkę, bo to jest bardzo istotne dla nas. Zaraz to zobaczymy. E, Ok, you start recording. Funny moments, copyrights, music clip. Ok, funny comment. Może tutaj będzie. No, nie pasuje za bardzo. No szkoda. You got all the loot. No, tutaj akurat się powiodło. Co my dalej mamy? Summary, podsumowanie gry. Też, też zadziałało. Fajnie, świetnie. I co? Game Intro Scenes. Tutaj jest jakiś znaczek, ok. Professional comp... A, nie pasowało to, szkoda. Dobra, i zobaczmy, jak to poskładać teraz, żeby to miało ręce i nogi. Spróbujmy tak. Ok. To nie pasuje zbytnio. Jak zrobimy tak. Tutaj pasuje. No, to mniej więcej w ten sposób. Dobra. I zrobimy tak. I niech się tutaj... O! Zainteresowanie, patrzcie, content. Ok, nowe rekordy mamy, więc jest bardzo dobrze. Dobrze nam idzie. Plants versus. Zombie dwa Błażeju będzie, spokojnie. K Z kropka P L. Brot ma, mam radę. Skoro jest to kanał dla młodszych, to przetłumacz tekst, bo ta gra jest po angielsku. Okej, no spokojnie, no. Przecież w miarę staram się tłumaczyć. Gierka nam zacznie wychodzić za niedługo. Otwórzmy pudełko z nową grą. Tu mamy karty jakieś, które dostaliśmy. Outro with logo. No dobra. Moi drodzy, teraz warto by było iść do... No, pouczyć się.
Aha, on już bardzo dużo się studiował, więc idziemy coś zarobić. Chciałbym ulepszyć swojego kom- swój komputer, tak żeby to, wiecie, te podzespoły ćwiczyć. Jak to z subami? Jak tam z renderingiem? Okej, się przetworzył. Dobra, czas chyba iść spać, bo widzę, że jestem bardzo zmęczony. Zarobiliśmy troszkę pieniędzy. Kartę dostaliśmy. Jaką? Okej. O, mama i go przytuliła? Very good, you've stood a lot this week. If you keep it, maybe I'll give you... O! Dostaniemy może prezent od mamy. To by było coś. Bardzo bym się cieszył. O! Dobra, tu widzę, że nam ocenili te filmiki, ten filmik. Dobra, idziemy się pouczyć. I filmo, film, widzicie, zbiera tutaj jakieś wyświetlenia. Subów nam przybywa, więc pozytywny odzew jest tego filmu. Bardzo ładnie. My się pouczyliśmy teraz. Warto by było iść do pracy. Myślę, że na sześć godzin znowu i zjemy sobie coś potem. Moi kochani. Dobra, wyświetlenia lecą, lecą bardzo ładnie. Patrzcie, siedem tysięcy wyświetleń. To jest bardzo dobra opcja. Dostaliśmy jakąś kartę. Okej. O, siódmy level. Fajnie, dostaliśmy. Warto by było coś e, postudiować jeszcze. Jak tutaj z naszym testem. No, myślę, że, że nie jest tak źle. Jak tu jest z tym testem? I won't attend. Wow. Nie no, to akurat y, raczej będzie straszne. Zjedzmy sobie coś i co z testem? No już powinno być o wiele lepiej. Powinniśmy lepszą ocenę dostać. Tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o zarobki, no to też bardzo fajnie to idzie. Możemy jeszcze mm, a spread, a marketing szeptany to jest trochę za dużo kosztuje. Chociaż, no nie wiem. E, dobra. Pojedliśmy, to idź jeszcze się uczyć. Tak, żebyśmy ten test zdali. To jest bardzo istotne. Dobra. You're losing subscribers, ale mamy już siedem tysięcy subskrybentów, więc bardzo dobry wy- wynik. Dostaliśmy też bardzo dużo pieniędzy. Możemy iść się przespać, bo z testem chyba sobie poradzimy. Także nie jest źle. I teraz tak, upgrade. Myślę, że możemy sobie upgrade'ować nasz komputer. Teraz tak, zobaczmy. Mamy osiemdziesiąt dolarów, więc myślę, że Myślę, że mikrofon byłby takim dla nas właśnie mikrofon i kamera byłyby dla nas... Aha, my już ją kupiliśmy, tylko czemu jej nie możemy używać? No patrzcie, ja kupiłem tę kamerę, ale nie mogę jej używać? Czemu? Jakie tutaj The Long Awaited Game Hindu... Ok, mamy nową, nową, nowy produkt, mikrofon. Ok, czyli grajmy te, teraz spróbujmy coś kupić. Go shopping. Jak to się ta gra nazywała? Z amatorskie jedzenie. Zagrajmy w tego kung fu w takim razie. Kupmy sobie. Zaraz powinna dotrzeć ta gierka. I nagramy sobie ją, bo mamy dość dużo czasu na to, więc będzie, myślę, że odpowiednia dawka tutaj gier. Wiesz, że jak się ładuje gra, to tam jest klon? Jaki klon, Szymon? Aha, klon, a, że... Aha, rozumiem, okej, okej. Dobra, wybierzmy grę. Kung Fu, do... O, ona jakoś tak średnio ma zainteresowanie. Dobra, sp- sprawdźmy tego Kung Fu, zobaczymy. Albo po prostu zagrajmy w tego, moi drodzy, Intelligent Hunter. Dobra. To jest mikrofon. Aha, filtr mikrofonu, filtr. Aha, bo tu mamy taką, a tu mamy low resolution camera, camera, ok. Dobra, no to w takim razie możemy zacząć. Dobra. Spróbujmy. Spróbujmy teraz nagrać tę grę. Powinna być troszkę lepsza, bo mamy kamerkę. You start recording. Ach, nie spasowało im to. You over easy and challenge, overcome. Jejku, no coś czuję, że mi to nie pójdzie dobrze. Też nie bardzo. Normal game. No niestety, nie pykło nam to, moi drodzy. Coś czuję. Czy tak średnio. No i edycja tego filmu też nie będzie zbytnio. Słuchajcie.
Chociaż quality jest na dobrym poziomie. No dobra, spróbujemy, moi drodzy. A, damy publikuj. Musimy naprawić komputer jeszcze. Tak średnio. Nową kartę dostałem, ok. Dobra, moi drodzy, teraz warto by było iść się jeszcze raz pouczyć, żeby w końcu nie zabrali nam telewizora. Radzi, dziękuję, że fajnie ci się filmik podoba. E, Sibej, nie wiem kiedy małpki są, zobaczymy. Dobra, on się tu uczy. Mamy teścik prawie zdany. Idź się jeszcze raz pouczyć. Tak, żeby już ten test, no żeby była ta ocena, moi drodzy, tego testu na maksa. Tu się filmik dodaje. Mamy siedem tysięcy subskrybentów prawie, więc jest ok, ok. Myślę, że teraz już kto to znowu tu przyszedł? Nie no, na party nie idziemy na razie. Myślę teraz o pracy sześciogodzinnej, żebyśmy troszkę pieniędzy zyskali. Dobra. Przyniesiemy, dostaniemy pieniądze i zapłacimy za to. Akurat dobrze się złożyło. Okej, o, pieniądze dostaniemy. Okej, dostali, zna-, zapłaciliśmy tutaj, słuchajcie to. O, mamusia tutaj nas... U, prawie, o! Dobra, tu mamy grę. Widzę, że wyświetlenia tak słabo idą, ale zapłaciliśmy za, za to, moi drodzy, no niestety swoją cenę za tą muzykę. O, tu już lepiej idą. Czy ja mogę coś? Nie, nie mogę za bardzo wypromować. Idź, chodźmy coś zjeść. Mamy nowe zamówienie. Okej, Fallout Gameplay. No dobra, zrobimy ten gameplay. Bardzo dużo zarobimy dzięki temu, więc fajnie. Bardzo się cieszę. Prawie osiem tysięcy. Wyświetlenia też idą jak szalone. On sobie tu zje. Mamy dwadzieścia cztery punkty. Otwórzmy tą paczuszkę i zróbmy gameplay, moi drodzy, z Fallouta. Bardzo proszę, bo jak ta dziewczynka chciała, no to jak najbardziej dostaniemy pieniądze za to. Okej. Zobaczymy. Tutaj możemy jeszcze popromować. Nie bardzo, bo nie mamy, słuchajcie, co my tu mamy? Loading game. Funny greetings. No to powinno zadziałać. Fajnie. Dobrze. In loading screen. Off topic matters look and funny comments. Okej, to też zadziałało. Nieźle. No to będzie gierka bardzo fajna.
O, funny. A, i tu nie zadziałało, szkoda. Summary of the game. Powinno to być. Serio? Na pewno, na szkoda, że to nie zadziałało, no. Bardzo mnie to smuci. Okej, tu jest na zielono. Hmm. Jakby to połączyć? Tak się zastanawiam, moi drodzy. Jakby to połączyć? No tutaj są dwa czerwone. Wiecie, tak nie pasuje pod żadnym względem. Zobaczmy tak. Tu też nie za bardzo pasuje. Zobaczmy to. No to połączenie nie jest za dobre, prawda? Jak mi się wydaje. Wyświetlenia już mi nie przychodzą. Dobra, zróbmy coś takiego. Zobaczmy. No. No dobra, content jest na wysokim poziomie, edycja też, więc chyba, chyba możemy opublikować to wideo. E, dobra, co my mamy? Most Watched pięćdziesiąt tysięcy, mamy osiągnięte, szesnaście tysięcy zarobiliśmy. Egzamin, dobra, trzymajcie kciuki, bo od tego zależy, może coś dostaniemy, jak dobrze napiszemy egzamin. Także B plus! Jest, moi drodzy, bardzo dobrze. Okej, mama to będzie chyba z nas dumna. Ale super, nie ma, mają racji, umiesz to grać. Właśnie, Dawidzie, ja wiem, że umiem w to grać i tyle. Tak mi się wydaje przynajmniej, hehe. Dobra. Kiss goodbye, okej, tu jest też. O, mama idzie. Dostaliśmy z egzaminu. Fantastic, I'm proud of you. O, pięćdziesiąt dolarów dostaliśmy, bardzo ładnie. Możemy teraz iść do pracy, moi drodzy. Jeszcze. Na cztery godziny i dwadzieścia. Dobra, weźmiemy cztery godziny pracy. I kupimy sobie nowy sprzęt. Myślę, że nowy komputer byłoby fajnie kupić. Mam nadzieję, że się uda. Ile tutaj upgrade nasz, nasz, nasz komputer fajnie by było upgrade'ować. Mamy osiem tysięcy subów. Aha, dobra. Jak to jest? I want test date. Kolejne testy mamy. Okej, no dobra, no skoro tak mówicie, to mógłbym coś takiego zrobić, ale najpierw chcę...
Co tu jest? Co się dzieje? Aha, jestem u kolegi, dobra. I have learned more and complete more goals. I learned new homes that would provide me different... Aha. Okej, tylko że internet speed jest większy, monthly cost, ojejku, osiemdziesiąt. No na razie to się nie, nie przeprowadzę, słuchajcie. Nie ma co, na razie tutaj pójdziemy. Dobra, i dostaliśmy pieniądze, mamy fajną opcję, żeby kupić sobie coś. White, blue, co my tu mamy? C P U. dwieście pięćdziesiąt, kupujemy, moi drodzy, nie ma to tamto. Powinniśmy wymienić nasz pod, nasze podzespoły. Zobaczymy, jak będzie. Czy mogę tu promocję dać? Mogę zrobić marketing szeptany, ale lepiej, lepiej nie, lepiej nie. Przez ten chlebek z napisami Brotkids nic nie widać. Wiem, lolku, ale teraz już chyba widzicie. Jak masz obrazek na montowaniu, to ma być ten sam. To znaczy jak ten sam obrazek na montowaniu? Dobra, czy dojdzie nam ta paczka? Zjedzmy coś na pewno, albo idźmy, chodźmy się pouczyć, to jest bardzo istotne. Bo test się zbliża znowu, a my tutaj się nic nie, nie uczyliśmy. Dobra. Chodźmy spać. Nowy komp jest załączony. Ledwo co żyje nasz kolega, ale bardzo ładne noty zbieramy, więc jest super. Idź, idź spać, idź, idź, mój drogi. Dobra, wyspał się. Idź zjeść. My tutaj postudiowaliśmy trochę. Dobra, i teraz tak, co my tu możemy zrobić? Możemy nagrać kolejną, kolejny gameplay, ale najlepiej jakby on sobie zjadł, a potem szedł do... Muszę zrobić więcej wideo, tak? Wideo. Niech będzie. To co jest? Mama znowu go... No dobra, no spokojnie, mamusiu. Nie denerwuj się tak. Okej, weźmiemy sobie ten gameplay. Okej, Station one, dobra. Cyk, cyk, cyk. Kolejny gameplay robimy, bo tutaj na nas nasi, nasi fani na nas czekają z nowymi grami. Summer loading game. Dobra, mamy tutaj wave hello. Interactive loading screen. Dobra, to też nam podziałało, subcio. Co my mamy? You found an easter egg.
A, to nie zadziałało, szkoda. You found a hidden item. A, też nie zadziałało, szkoda. To mi to tak niefajnie troszkę, ale powinno być ok. Teraz tak. Coś takiego wrzucimy. No. Content jest dobry i edycja. No, na wysokim poziomie. Publikujemy to wideo. Dobra, możemy poczatować. Dobra, idziemy się pouczyć. No nic, no mama ma rację, trzeba się uczyć. Jak masz super film versus dzięki, dzięki, trzymajcie się, moi drodzy, dzięki, dzięki. Dzięki za komentarze, Dawid. Minecraft Story Mode, ja już ukończyłem większość Minecrafta Story Mode, także chyba nie będzie. Dobra, i co teraz? Teraz możemy się jeszcze raz iść pouczyć. Niech mama będzie z nas zadowolona. Bo póki gra się tutaj nagrywa, to nie ma co. Wrzuca nam się tutaj gierka. Możemy iść też do pracy na cztery godziny. Bo tutaj z testem, no na razie, na razie jest na takim poziomie. Mam nadzieję, że go odpowiednio zdamy. Jest kasa, teraz idź się pouczyć. Dobra, zobaczymy jak z wyświetleniami. No, ludzie już przychodzą. Możemy wypromować marketingiem szeptanym. Jak najbardziej. Mam nadzieję, że to przyniesie rezultaty. dziewięć tysięcy. Okej, kolejne, słuchajcie, do nagrania. Dobra. Spoczko loczko, idź się jeszcze pouczyć. Co mi tam? Trzeba się pouczyć na razie i będzie dobrze. Okej, dostaliśmy grę od tej znajomej. Co to jest? Coś tam, nie pamiętam, co myśmy mieli to nagrać. Dobra, idź się jeszcze raz pouczyć. Times you have studied, pięć razy. No ale widzę, że ta gra tak średnio zdobywa nasze uznanie naszych widzów. Szkoda trochę. Dobra. Jak z tym, z tą nauką? No powinno być na razie dobrze, także idziemy spać, a potem coś zjeść i myślę, że rezultaty będą bardzo fajne. No niestety wyświetlenia tak średnio. Średnio, jeżeli chodzi o tę grę. No ale cóż, dobra, to muszę na, drze- na drzwi, tak? Eat. Idziemy coś zjeść i zrobimy sobie to zamówienie. No niestety tutaj troszkę zarobiliśmy, ale to jeszcze nie jest to, o co nam chodzi.
Też, też trochę pozdawaliśmy. Będziemy musieli wybrać grę tutaj. Okej. I co ta osoba tu chciała, bo już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Bub- Bubble Spree, czy jakoś tak, Bubble Spree, czyli bąbelkowe coś tam. Dobra, to jest to. No dobrze, to zagramy sobie. Zaraz nagramy gameplay, moi drodzy, z tej gierki, będzie dobrze, na pewno. Dobra. Lecimy. Siadamy i gramy. Loading game. Dobra, to akurat jest na plus. Normal game. Dobra, singing command widzę, że podziałało. Main menu. Okej, to też. Oj, ten film będzie fajnie wyedytowany. Summer of Sarcastic. To też. No, to moi drodzy, ten film będzie bardzo ładnie wyglądał. Moi kochani, to może być strzał w dziesiątkę. Dobra, teraz to będziemy obrabiać. O, subcio. Pięknie, proszę bardzo. O, bardzo ładnie. Ohoho, jakie noty. Dobra, niech publikuje się ten filmik, zaraz zobaczymy jego. Idziemy studiować za ten czas. Aha, on już studiował bardzo dużo. To idziemy do pracy, żeby tutaj zdobyć kolejne pieniądze. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie. Our friendship is over. That's the price of letting things and... No, a, no dobra. Jejku, jejku, dajcie spokój. Też możesz iść jeszcze raz do pracy. Dzięki temu odłożymy troszkę funduszy, więc będzie super. Mam, jak widzicie, prawie dziewięć tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej. Czy mogę się pouczyć? Mogę. Za ten czas, jak się pouczymy, to wtedy myślę, że będzie fajnie. A on się uczył już dużo. To idzie jeszcze do pracy na cztery godziny. Niech się pracuje, moi drodzy. Kupimy sobie lepsze podzespoły wtedy.
Dobra, tu widzę kolejny... O, pieniądze dostaliśmy. Dobra, to komentarze i zobaczymy, jak z tym filmem. Idź spać, mój drogi. Widzę, że bardzo pozytywna reakcja. Mamy dziewięć tysięcy subskrybentów. Mama tutaj jest zadowolona z nas. Jeju, patrzcie, jak idzie, ale wow! Wow, wow, moi drodzy, trzeba kuć żelazo póki gorące. Jeszcze marketing szeptany dołączymy. Jeju, jaki film, ale będzie super. Jest, moi drodzy, o to chodzi. Patrzcie. Nieźle, moi drodzy, ale to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę albo w dół, ocencie filmik i zasubskrybujcie kanalik. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć, moi drodzy.